Mm.
Siema, robimy dzisiaj papkę na ślepo, wszystko wyciągamy na ślepo.
Najpierw jestem ja i Julia, zakładaj to.
No dobra, zakładamy. Dobra.
I ja wylosowałem, co ja wylosowałem?
Pierwsza, pier, pierwsza, ochotni, pierwsza ochotniczka wygląda, jakby po obrabowaniu banku była, a drugi bez komentarza.
Ja wylosowałem tort, a Julia co ty? Dobra, posłuchajcie. No to powiedzmy, co nagrywa- yy, wylosowaliśmy. Ja wylosowałem tort, a Julia wylosowała...
Ja wylosowałam albo sałatkę, albo zupę, ale wybieram zupę.
Ugh, ale już robiłaś zupę.
Więc zupę, ale tak, ale wylosowałam.
Oni właśnie zaraz stłuczą jakiś kubek.
Nie. Jakiś kubek?
Ale Karol, ale miseczkę trzeba, bo to są zupki.
Dobra, pierwszy lepszy. Faktycznie, Ewa, możesz dać nam miskę?
Nie.
Co?
Możesz chociaż nam dać miskę?
Karol, mam dwie miseczki, to daj.
Wzięła, wzięłam. Yy, kolorze Ukrainy.
No. A, ale...
Ja chcę żółtą, która jest żółta?
<laughs> Ale nie może nam pomagać.
Aha.
Ale nie w takich bezsensownych rzeczach to...
Co ci jest?
Jeden poległ.
Pomocy! Ja nic nie widzę.
A tato mnich.
<laughs> Dobra, y, lecimy.
Dajcie mi łyżeczkę. Łyżeczka.
Daj mi łyżeczkę. Może ci zrobię.
Łyżeczka.
To jest trudne!
To, to...
Czemu mi macasz tyłek?
A ci sobie macają tyłek.
Musiałam zlokalizować, który to ty. Czekaj.
A ja muszę zlokalizować.
On tu zaraz całą mąkę rozsypie obok mis.
Ale czekaj, ja muszę... To jest moja miseczka? Tak.
Tak.
O Boże, tam jakaś łyżka jest.
Czekaj, chyba.
Właśnie odkryli Amerykę, że łyżka w środku jest.
Y, czekajcie, dajcie, dajcie trochę mąki, bo ja tutaj muszę gdzieś...
Czy to by, może być mini tort?
Tak. No, nie musi być to jakiś ogromny, trzypiętrowy na wesele.
Tymczasem ja.
Ja będę ogólnie potem robiła.
Chcę wodę. Ja chcę wody.
Snajper. No już.
Gdzie tu się odkręca wodę?
Ten się męczy z odkręceniem wody. Z drugiej, z drugiej. Bardziej u góry. No nie, trochę na dole.
Dobra.
O, o, o!
Dobra, damy jeszcze jedną łyżkę. Dobra.
Wystarczy?
Trochę dużo, ale okej.
Wody, wody, dajcie wody. Dajcie trochę wody.
<laughs> Teraz trochę mało, ale okej.
Czekajcie, mogę wody?
No, weź sobie.
No.
Gdzie jest?
Nie wiem!
Ale jaka woda?
O, o, moje zbawienie!
Kubek potrzebuję, kubek.
Czy to jest ziemniaczana czy młyńska?
Bo...
Młyńska.
Jak to? To ma taką konsystencję? Widzisz, zrobiłem.
Mąka, mąka, mąka pszenna, młyńska, typ sześćset pięćdziesiąt.
Oe! O! Dodaj mi trochę mąki. Mogę jednak zrobić deser? Mogę zrobić jednak deser?
Tak.
Dobra, robię deser.
E, on jednak robi.
Robię mochi. Mochi robię. Dobra, no to weź, nasyp mi mąki.
Uwaga, gdzie mam dać wody?
Mochi robi. Ja? Nie, to ty masz robić.
No.
Karol,
Co się dzieje?
obok Karol mąkę rozsypał. Patrzycie.
Nie, nie patrzymy, wyobraź sobie.
Ewa, daj mi to do miski.
Karol, to z podłogi.
Zrób cięcie i wtedy to damy.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
No ja już założyłam.
E, wsyp tą mąkę tutaj.
E, musi, była mała awaria, Karolowi się mąka rozsypała.
A.
Musieliśmy szufelką, ale on to ma gdzieś z, z, z szufelki, więc wsypujemy.
<laughs> Czekaj, co to jest?
Z szufelka.
Czekaj, a gdzie jest mąka?
O nie, widzę coś. Szybko zasłaniaj mi.
Gdzie jest mąka?
Dzięki. Idę po sok.
Który?
Ten taki malinowy.
A no to musisz sobie wybrać.
Ewa, dobrze, ja to sypuję.
E, tak.
Czy tu jest syf?
Tak.
Dużo tej mąki mam tam?
Czekaj, bo rozsypałaś. E, nie, bardzo mało, prawie nic.
Gdzie jest zlew?
No kurde, przesyp to. Dobra już, Jezu.
Nagrywasz to?
No.
Jezus.
Co ty robisz?
Próbuję znaleźć otwór. O.
Julia, to musi być, to musi być, Julia, jak zupa. A tu jest jak krem, zupa krem.
No, wiem, dlatego...
Nawet gęstsza.
A! Jakie to zimne! Jezu, tylko tak.
Mm.
Gdzie jest tu jakiś ręcznik? O nie.
Dobra, ja uważam, że to ma dobrą konsystencję.
Jezus, ja się boję, że coś tu wybuchnie.
Zupa krem. Masz, Julia, zupę krem aktualnie.
Nie obchodzi mi to i nie możesz mi mówić.
Jak ta zupa krema?
Zupa krem.
Dodaję, dodaję na oko wody.
No to teraz masz zupę. Taką teraz bardziej masz wodę, ale...
Ja ci... Nie, mam nadzieję, że to jest malinowy. Gdzie jest ta moja miska?
Ale Ewa, no nie może mówić, co bierzemy.
Tu.
To?
Tu jest, no.
Ja dodaję...
Tu?
No. Jak dodasz, to ci powiem.
Wystarczy.
Kiwi.
Nie, nie mów!
Karol miał dodać malinowy, a dodał kiwi.
No to mamy, ale nie mów więcej. O, ale jaką to ma konsystencję.
Ja biorę...
Daj mi trochę mąki.
Nie, sam sobie.
Ja biorę to i nie wiem, co to jest.
Ja mam obsrane ręce. Gdzie jest...
Ej, proszę, Ewa, mi nic nie mów, co ja dodaję, dobrze?
Ja mam obsrane ręce. O, co to? Kto to mi dodaje?
Julka.
<laughs> Serio?
Ja.
Jeszcze więcej, Julka, daj mi.
<laughs> Komu dałam? No.
Mąki już prawie nie ma.
Jeszcze.
No.
To wyciągnij tortową.
<laughs> Już. Ale nie, nie może. To tylko my możemy.
Więcej! I to ma mieć konsystencję ciasta na mochi.
Dobra, dodaję.
Karol, a z czego dasz sok?
Mm.
No to już ma konsystencję ciasta na mochi.
<laughs> No dobra, już, dodałam ci dużo bardzo.
Teraz, Karol, jakie będzie nadzienie? Lub lody?
Lodów na pewno nie zrobię.
Lodo, jaką to będzie mieć nadzienie?
Właśnie mam zamiar dodać chyba coś z lodówki, jakiś sos czy coś.
Karol, tylko ty nie wiesz, co jest w lodówce, wiesz?
O, ja co jeżeli dodam majonez?
Dobra.
Czekaj, wyjmę ci i będziesz miał... Karol y, nadzieniem na mochi dodał pielinkowac.
Pali mi się.
A ta baba tu chce kaszę. I twerkuje. Albo robi jakieś dzikie tańce.
Bo czy tu jest dużo mąki? Czy tu jest jakaś mąka w tym?
Tak.
A dużo?
Pokaż. Nie, mało. Um, nie pytajcie, co tu się stało. Naprawdę nie warto. Karol! Ile ty tego rozsypałeś? Nie do tego, Jezus. Karol!
Jezu, ja to tu wysypałem.
Gdzie ty?
O, zamoczyłem w tym palce!
Ekspres powrócił.
Gdzie to jest? Gdzie jest kran?
Ale co?
To nie jest zlew. Gdzie jest zlew?
Jesteś koło ekspresu.
<laughs> Espresso. A gdzie jest to coś moje?
Tutaj zamoczyłeś w tym.
Gdzie ja jestem?
Karol, co ty tu zrobiłeś?
Mogę odsłonić.
Tak.
Nie, dobra, nie.
Nie.
Dobra, zatrzymaj nagrywanie, bo to jest syf jest. Ewa, nie włączaj, bo Juli... Nie włączaj. Ja nawet nie widzę, jak to...
No.
A jest włączone nagrywanie?
No.
Proszę.
Fu.
Tak.
Ole! <laughs> Jak to śmierdzi.
Potrzebuję kaszę i to otworzyć magiczne wrota.
Nie, bo rozsypiesz tą kaszę. Nie!
Ale po co ci kasza do zupy? A faktycznie do zupy daje się kaszę.
Kaszowe się robi, w sensie tak?
Kaszotto.
Nie.
Ej, kiedy ja będę mogła robić?
Dobra, ale ja już robię mochi. Gdzie jest moje?
Ja już skończyłam moją zupkę.
A no to teraz do... poczekajcie na mnie, bo ja muszę...
Julia, ty już możesz odsłonić.
Okej.
Karol ma taki nowy laser.
Nie nowy, ja go mam już z rok. Ponad.
No, Julia już skończyła swoją zupę, piękna. Znaczy brzydka, bo różowa. A on te, tego mochi.
Aha.
Karol, to jest bardzo gęste. Musisz to łyżką przemieszać.
No. No dobra, nie jestem.
Patrzcie.
A, dotknąłem tego!
Jezus Maria! To się wypłynęło!
Duże. A, a wiecie, że tego będziecie musieli spróbować?
Nie!
Nie.
Tak.
Dobra, wyłą... Dobra. To ja mam gotowe moje mochi.
Dobra. I teraz, tak, i teraz je zobacz.
Y, mogę odsłonić?
No to teraz czas na mnie.
Ale zanim to zobaczcie. C- czy coś wam się z tym kojarzy? Od razu, że przekolory! Bo mi się kojarzy.
No też.
Nie.
Eee, rozgniotłem to!
To z czym, to z czym nam się, to z czym wam się to kojarzy?
No to teraz, teraz ja będę to robić.
Nieważne, potem się... Ale poczekaj, Ewa właśnie zakłada. No w ogóle... Mhm. Nieważne. Taki syf zrobiliśmy.
My to, my to sprzątamy przy okazji.
Tutaj jest... Uuu!
O ja cię.
Dobra.
O ja cię. Dobra, nic nie widzę.
Julia, sprząt, pomożesz? Ja w tym maczam palc.
Trzy, cztery.
Dobra, Ewa już założyła. Teraz mam coś dla ciebie, co możesz dodać do sushi. Chwyć to.
Ale najpierw potrzebuję miskę.
Ale to jest dla ciebie, co możesz dodać do sushi.
O Jezus, wiem.
Powąchaj to.
Jezus, wiem co to, Karol.
Ja idę.
To co to było?
Karol, idę umyć rączki.
Jak to się nazywało? Chwila.
Dobra, tu jest stół.
Jakieś
Dobra. Dajcie mi miskę.
ampelinoki bardzo. Sama sobie weź.
No ale skąd ja mam wziąć miski? Dobra, biorę twoją.
Dam ci cokolwiek. Nie, to ci dam. Nie ma tej miski, ja już ją sprzątnąłem.
Daj mi. Dobra, to też ujdzie. Mąka.
Sama sobie weź. Mm, robimy cięcie.
Ej, Karol, gdzie jest ten psik psik?
Psik, psik.
Tam jest. Dobra, tyle. Yy, potrzebuję mis łyżkę. Twój palec, paluchy w tym też. Tyle. Karol, gdzie jest ten, ten?
Góry.
Tu? Aha, tu.
O Boże! Jeżeli chcecie drugi odcinek, no to możemy zrobić pizzę, ale nie na ślepo.
Ścierka!
Będzie bardzo zabawa.
Jezu, my ci zabraliśmy.
Ścierka, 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 ścierka.
Nie trzymaj nad zlewem! Ręce tutaj masz.
Ej, ja!
Dobra, sorry, myślałam, że to ścierka.
To jest szmata.
Okej.
Ewa, dodam ci trochę mąki.
Ej, położyłaś na mokre.
Tak.
To dodam ci. E, potrzymasz? Nagr- nagrasz?
Dobra, to jest chyba łyżka.
Ja ci właśnie sypię tej mąki.
To daj mi to.
Poczekaj. Sypuję z, z blatu.
Ewa, nie patrz.
Żeby się nie zmarnowała.
Jest tutaj woda.
Tak, jest, jest.
A jest jej mało?
Tak.
Tak.
A, a jest jej dużo?
Nie.
Nie.
Więc jej, a jest jej średnio?
Bardzo mało nie wy... Nie, mało jest jej po prostu.
Dobra, to dajcie mi ten kubek wielki.
Do tego, do tego psikuj tam.
To jest woda w tym.
Zero? A tak, wczoraj wymieniałem. Dobrze poznałaś. Dobrze poznałaś.
Dobra, skupka.
Fu, ten kubek jest cały upieprzony.
<laughs> Nie, nawet nie dola.
Już? Coś się polało?
Nie, w ogóle. Dawaj. O. No dobra, całą wylałaś wodę z
Ojej.
Trochę za dużo.
kubka. No, za dużo dodałeś.
A w ogóle co to ma być? Ryż?
Tak.
To są nawet podobne.
Jezus Maria, to ma być ryż?
No.
Ewidentnie tak.
No nie, ja nie wiem, czy to jest gęste?
Nie.
Nie.
Ewa.
Ewa, to! Ewa, cofnij się!
Jezus.
Dobra, teraz mi dajcie mąkę.
Trzym to Karolo.
Potrzebuję, mon- potrzebuję mąki.
Karolusa. Nie! Ale nie, spoko to, do, to na to.
Na blat!
No ej! Dobra.
Potrzebuję mąki.
Dobra, dawaj te papierki.
Dajcie mąkę.
Dobra, Ewa, ja ci ustawię tutaj po prostu nagrywanie gdzieś.
Dobra.
Nie, bo ja tu muszę też sprzątać.
Trafiłam?
No to tak, tak powiedzmy.
Tak. Jest dobrze.
O Boże, jak...
A to jest gęste?
<laughs> Jezu, nie zadawaj nas takich pytań, sama robisz.
Muszę uknie, o, okiełznać palcami.
Określić jak już. Okiełznać palcami.
Zobaczcie.
Dobra, czuję, że to jest takie nie za gęste.
<laughs> Jakie pozy odwala.
Jezu.
Tu jest to, to gdzieś tutaj.
Co to jest? Nie.
Do przodu, do przodu ręce, jeszcze bardziej do przodu. Jeszcze bardziej, je, nie, do góry trochę. Do, do przodu, nie!
Kran!
Był, a, ale nie, jeszcze nad kranem, jeszcze wyżej i wyżej, dalej, dalej.
No, jak to kran.
Do ręcznika cię prowadzę. O tak tu. Ej, zobaczcie tylko na to. Jezus Maria! Dostałaś.
Oko.
To w oko, ty oczy.
<laughs> Ty w oko dostałaś.
Tymczasem nie widzisz nic. O.
Potrzebuję monki.
Jezus Maria, nam pizzę musi nam starczyć.
Której już nie ma. Nie ma już. Ej, nie ma już.
No to wsypuj.
Upaliłaś mnie!
O, Ewa, zobacz, co, e, zobaczcie, co Ewa będzie musiała sprzątać.
Na podłogę poleciało wszystko.
Ale gdzie to? No ej, ale nie.
Na podłogę!
Macie zagęszczacz?
Jaki zagęstrzacz.
Coś, czym mogę to zrobić, żeby było gęstsze.
To, to. Ale nie tego. Tego użyj.
Nie, Karol, ja wiem co.
To do sushi dodasz.
Hello, Karol, Karol, Karol.
Tego użyję jako sos sojowy. Ej, a mogę zrobić jedno, jedno sushi?
Uuu, a... No, może nawet zrobić takie po prostu, że masz ryż i tylko na to rybę i tyle. W sensie taki cienki kawałek.
Karol, kiedy ty to...
Kurde, kury.
No kurde, nie mam zagęszczacza.
Nie, dobra, może być taka konsystencja ryżu.
Pa, jak to nawet ryż nie jest.
Wymiesz to, wymieszaj to z tym. A jakie...
Z czym?
Chcesz zrobić taką rolkę sushi, czy takie najprostsze?
Karol, mogę to zmaziać?
Rolkę. Znaczy takie...
Nie, takie, że masz...
Jeden kawałek.
Nie, że masz ryż i na to masz y, taką, taką cienką warstwę ryby. Może być?
Tak, no tak, to właśnie to chcę zrobić.
No to rób takie.
Tylko że to jest za gęstsze, tak.
No to zrób z tego rybę i polejesz to zamiast tego.
Za bardzo. Dobra, to będzie moja ryba. W ogóle piękną rybę mam.
Dobra, robię cięcie, aż w końcu zrobię, zrobi to, to ciasto, ten ryż.
To teraz...
Ona uzysk... Boże, jaką to ma konsystencję.
Zobacz, Karol.
Nie teraz!
Karol!
Teraz. No wow, zmazuje się.
Popatrz, tego się nie da domyć.
O fu!
Dobra. To będzie, to będzie ryż.
To nawet nie ma kształtu tego czegoś.
Teraz potrzebuję malino.
Ogólnie ona robi takie, takie coś, no może wam pokażę zdjęcie w tym czasie.
Teraz
Może się pojawi tutaj, może tu, albo tu.
malinowe, malinowe. Ona jest chyba tu.
No nie wiem, gdzieś się może pojawi, a tutaj nie powiem ci.
To nie wiem, czy to jest kiwi, czy malina.
Nie powiemy. Powiemy, jak dodasz.
Mhm.
Tak jak ty nam to zrobiłaś.
A co chcesz?
Mam nadzieję, mam nadzieję, że malina.
O.
Co byś chciała?
Malina.
Wiesz co masz?
Co?
Kiwi.
No nie, no kurde, to be- super, to będzie zielona ryba.
Nabrałaś się.
To co jest?
No malina. Masz malinę. O, jaką to ma... Ale czerwo... A jest taka czerwona ryba.
No jakby być są czerwone ryby.
No są.
Mm.
O, ale Ewa na środek!
<laughs> Ale ja nie wiem.
To po całym rozlała.
Coś na przykład typu Nemo. <laughs> Ryba Nemo.
Nakładaj. <laughs> Jaką to ma ohydną konsystencję.
Karol, zobacz.
Fuj. No, no widzę!
Karol.
Widziałem już.
Mi?
Ja skończyłam.
Ale zobacz, ładnie się domywa.
No widzę.
Skończyłam, jeszcze tylko to, to czymś posypać.
No to tym czymś.
Ale sushi skończyłaś?
Nie, bo, bo, daj mi to dotknąć.
Tym posyp.
Co to?
<laughs> Płyn, sok.
Karol, ale...
Karol, lubisz sushi?
Jaki?
Malinowy. Ja nie tak średnio.
Skoro malinowy, to biorę drugi, zielony.
Ogólnie sushi.
Ja, lu ja lubię sushi.
O Boże, to sushi nie przypomina.
Skoń... Dobra, skończ... Dobra, skończyłam.
O Boże!
To wygląda jak szynka z mięsnego.
Eee! Ewa, ty to wywalasz.
Dosłownie.
E, tak.
Ja już swoje wywaliłem. No to tak wygląda końcowy syf. Tam jest największy. O. <laughs> Musicie się stąd...
Goodbye.
Ewa!
Co?
Ewa!
Co? O Boże.
Ty to sprzątasz.
I believe I can fly.
Dobra, no to, to właściwie chyba na tyle. Więc do widzenia. Ewa, pożegnaj się.
Bajo.
Pożegnaj się.
Pa.
No to to tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!